Po przełamaniu wału pomorskiego polskie oddziały zostały wyznaczone do zdobycia Kołobrzegu. Już w listopadzie 1934 roku, zgodnie z rozkazem Hitlera, Kołobrzeg został ogłoszony twierdzą. Niemcy mieli taki zwyczaj, że starali się wszystkie większe miasta zamieniać w twierdze. Kołobrzeg jednak miał znaczenie jako port. Niemcy kontrolowali różne obszary nad Bałtykiem, kontrolowali również Bałtyk i w tym systemie zaopatrzenia tych odciętych od strony lądowej, od armii niemieckiej jednostek, Kołobrzeg odgrywał dużą rolę. Pierwszy atak na Kołobrzeg przypuściły czołgi Armii Czerwonej 4 marca. Próba zajęcia miasta twierdzy z marszu zakończyła się fiaskiem. 8 marca do walki weszli polscy żołnierze z 6. Dywizji Piechoty, którzy otrzymali rozkaz oczyścić miasto z resztek sił nieprzyjaciela. Rozkaz był absurdalny, bowiem miasto miało pełną załogę, której właściwie nie uszczuplił nieudany atak radzieckich czołgistów. Pierwsze natarcie na doskonale ufortyfikowane miasto, bez należytego rozpoznania i wsparcia, zakończyło się, jak nie trudno się domyślić, niepowodzeniem. W następnych dniach do walki weszła 3. Dywizja Piechoty oraz pododdziały saperów. Niemcy, zgodnie z dyrektywą Hitlera, bronili się do ostatniego żołnierza. Żołnierzy wspomagali cywile, kobiety, dzieci, młodzież. Zdarzało się, że fanatyczni obrońcy przykuwali się łańcuchami do swych stanowisk ogniowych po to, aby nie mieć szansy wycofania się z pola walki. Powoli Polacy zaczęli wgryzać się w niemieckie linie obronne. 12 marca dowódca pierwszej armii, generał Stanisław Popławski, wprowadził do walki pułk ciężkich czołgów oraz artylerii. Weszła również do walki kolejna dywizja, 4. Dywizja Piechoty. Walczących wspomagały z powietrza samoloty pierwszego Pułku Lotnictwa Myśliwskiego Warszawa. Takim pierwszym sukcesem atakujących Polaków było zdobycie tzw. Białych Koszar. 13 marca Polacy przerwali ogień. Wysłano do niemieckiego dowódcy drogą radiową propozycję zaprzestania walki. Pułkownik Ulride odpowiedział, cytuję: w 1807 roku wojska napoleońskie nie potrafiły zdobyć Kołobrzegu, tym bardziej nie udało się to teraz Polakom. Walki rozgorzały od nowa. 15 marca Niemcy wprowadzili do walki nowe oddziały, bataliony Kell, przybyłe drogą morską ze Świnoujścia. Jednak Polacy odnoszą kolejne sukcesy. Zdobyto czerwone koszary, parowozownię, sforsowali brzeg Wyspy Solnej i mosty na Więcymince, co zdezorganizowało obronę nieprzyjaciela. W końcu Niemcy skupili swoje wysiłki na obronie portu, z którego ewakuowali już ludność cywilną, a później i żołnierzy. W następnym dniu walki przeniosły się na dworzec kolejowy oraz w rejon fabryki farmaceutycznej i toru wyścigów konnych. Bitwa toczyła się w sercu miasta.
gdzie uciekające oddziały niemieckie podpalały każdy budynek, osłaniając tempo polskiego natarcia. Ostatnim dniem walki był 17 marca. Nocą po kryjomu Niemcy opuścili główny pas obrony, pozostawiając tylko nieliczne oddziały maskujące silną obronę i rozpoczęli ewakuację swoich wojsk drogą morską. Tej nocy 7. Pułk Piechoty zdobył dworzec kolejowy i nad ranem dotarł do morskiego brzegu na wschód od latarni. Wrogie oddziały osłaniające zostały zniszczone lub wzięte do niewoli, jednak większość żołnierzy niemieckich ewakuowała się do Świnoujścia. Upojeni zwycięstwem, polscy żołnierze wybiegli masowo na plażę. Historyk Waldemar Kotowicz opisywał. Zatrzymywali się na wydmach, na nabrzeżach portu, chłonąc urzekający bezmiar wód. Podnosili w górę broń, aby trzykrotną salwą, żołnierskim salutem uczcić tą wiekopomną dla nich chwilę. Wszyscy też prawie zbiegli na plażę, podchodzili do wody, aby zanurzyć w niej dłonie, spróbować jej smaku, przyjrzeć się z bliska omywającej im nogi spienionym falom przyboju. Wielu stało tak długo, jakby nie mogło uwierzyć w realność sytuacji. Późnym popołudniem 18 marca na tarasie fortu odbyły się żołnierskie zaślubiny Polski z morzem. Kapral Franciszek Niewidziajło, rzucając zaślubinowy pierścień, donośnym głosem powiedział: przyszliśmy, morze po ciężkim trudzie. Widzimy, że nie poszedł na marne. Przysięgamy, że cię nigdy nie opuścimy. Rzucając ten pierścień w twe fale, biorę z tobą ślub, ponieważ tyś było i będziesz zawsze nasz. W walkach o Kołobrzeg poległo 1013 polskich żołnierzy, 142 zaginęło bez wieści, 2652 zostało rannych. Spośród rannych kilkuset zmarło w szpitalach. To dużo więcej niż w bitwie pod Monte Cassino. Zdobycie Kołobrzegu to okupiony wielkimi stratami wielki sukces polskich żołnierzy, niesłusznie dzisiaj zapomniany. Wśród ofiar była 20-letnia podporucznik Emilia Gierczak. Gdy miała 15 lat, została wraz z całą rodziną wywieziona z Podola. Jesienią 1933 roku wraz z ojcem dotarła do formującej się pierwszej dywizji piechoty imienia Tadeusza Kościuszki. W czasie walk o Kołobrzeg powtarzała, że bardzo chce zobaczyć morze. Dwa pociski z KM-u, które ugodziły ją w głowę i w piersi, przerwały jej krótkie życie. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.